Już dziewiętnastego czerwca na wielu boiskach Włocławka i gmin ościennych rozpocznie się wielkie wydarzenie piłkarskie, wielkie wydarzenie, którego jeszcze w Włocławku nie było. Rozmawiamy z panem Henrykiem Ordońskim, członkiem zarządu klubu piłkarskiego Lider, no i głównym organizatorem tego wydarzenia. Panie Henryku, co zacznie się dziewiętnastego czerwca we Włocławku?
dziewiętnastego czerwca rozpocznie się pierwsza edycja turnieju pod nazwą Kujawy Cup dwa tysiące czternaście. Turniej ten będzie się odbywał w mieście Włocławek, jak również w ościennych gminach. Do Włocławka zjedzie ponad dwa tysiące młodych piłkarzy z Polski i zagranicy. jedenaście ekip będzie zagranicznych, sto jeden ekip będzie z Polski.
No więc właśnie, no ponad sto, sto ekip, prawie sto dwadzieścia drużyn y, przez dwa trzy dni y, będzie na, na boiskach wal, walczyło o tytuł tej najlepszej drużyny. Ale to nie będzie tylko jeden rocznik, będą to różne grupy. Kto będzie grał na naszych boiskach?
We Włocławku będzie akurat rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, to jest U piętnaście, i rocznik najmłodszy U osiem.
A w, ościen, w ościennych gminach, to znaczy jakich?
W Kowalu będzie rocznik dwa tysiące jeden, w Baruchowie dwa tysiące cztery, w Choceniu dwa tysiące trzy, w Lubaniu dwa tysiące dwa i który ominąłem?
Gminę Włocławek.
Gmina Włocławek to jest Smólnik dwa tysiące i Kruszyn dwa tysiące pięć.
Bardzo ogromne przedsięwzięcie, ale przypomnijmy tutaj, że Lider jako klub piłkarski długo się do tego, długo, długo się do tego przygotowywał. Jak, jak myślicie, jaka będzie, jaki będzie odbiór społeczny i czy ta impreza ma, ma szansę stać się sztandarową imprezą sportową Włocławka?
Ja uważam, że ma z tego względu, że przyświeca nam takie hasło: integrujmy się, nie, nie zamykajmy się tylko w samym mieście Włocławku, ale wychodzimy, wychodzimy na zewnątrz do ościennych gmin, chcemy współpracować, żeby też się tam coś działo i żeby w tych ościennych gminach przyjeżdżali i grali piłkarze no, z takich czołowych klubów Polski, bo przyjedzie Polonia Warszawa, przyjedzie Salos Szczecin, no, Odra Opole, no naprawdę ekipy takie przyjadą z całego kraju.
No, ale wspomniał pan również o drużynach z zagranicy. Kogo się między innymi możemy spodziewać?
No z zagranicy to już tradycyjnie Spartak Iwano-Frankowsk, przyjedzie Kamieniec Podolski, przyjedzie Olimpik Odessa, przyjedzie Lokomotiv Lwów i Opiew Lwów. Z tych klubów i jeszcze czekamy na potwierdzenie z Wilna, z Litwy.
Okej. Każda impreza, która się rozgrywa, musi się jakoś zacząć. Czy Kujawy Cup dwa tysiące czternaście, pierwsza edycja Wielkiego Turnieju Piłkarskiego, ma swoją ceremonię otwarcia?
Tak, uroczysta ceremonia otwarcia będzie przed Halą Mistrzów. Tu zjadą się wszystkie ekipy i będzie taka uroczysta ceremonia. Chcemy zaprezentować wszystkie zespoły. Zespoły będą się prezentować w barwach klubowych, z flagami i tak dalej. Uważam, że będzie to naprawdę wspaniałe widowisko.
No cóż, mi pozostaje nic, tylko życzyć, żeby to ten turniej się udał i żeby wszyscy wygrali.
No ja myślę, że wygranymi już będzie to, że udało się zorganizować coś takiego wielkiego, takie wielkie przedsięwzięcie i mam nadzieję, że to nie będzie tylko rok, ale pozostałe w następnych latach to będzie również, no chętnie będą chcieli zespoły do nas przyjeżdżać, do miasta, do Włocławka.
I tego życzymy klubowi piłkarskiemu Lider i panu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.